Zadanie dziesiąte za jeden punkt z matury dwa tysiące dwanaście. Liczba tangens trzydziestu stopni minus sinus trzydziestu stopni jest równa i mamy cztery możliwości do wyboru. Jak obliczyć to wyrażenie? Należy przypomnieć sobie w głowie wartości, które występują w następującej tabelce. Czyli szukamy tangensa trzydziestu stopni. Myślę, że pamiętasz już na maturze, że to jest pierwiastek z trzech przez trzy, więc tę oto wartość zastępujemy już wartością liczbową. A sinus trzydziestu stopni bardzo często występuje w zadaniach, jest to po prostu jedna druga, więc odejmujemy minus jedna druga. Teraz należy to sprowadzić do wspólnego mianownika, gdyż w trzech odpowiedziach mamy szóstkę w mianowniku, więc jak widzisz, mianownik będzie tak jak tutaj sześć. Więc sześć dzielimy przez trzy, to jest dwa, dwa razy pierwiastek, czyli dwa pierwiastek z trzech. Teraz zajmiemy się drugim elementem, czyli sześć podzielić na dwa to trzy, trzy razy jeden to minus trzy. Jest to już nasza wartość sprowadzona do wspólnego mianownika i widzimy, że jest to odpowiedź D.